Mamy tu przed sobą rosyjski samowar, w zasadzie radziecki, ale jest on wykonany w przeważającej mierze z mosiądzu, z mosiądzu niklowanego. I tak, rozbieramy go od góry. Zdejmujemy czapeczkę z kominka, ten nasz ruszt, prawda, przykrywkę i w środku możemy zaobserwować, o, tu widzimy teraz ruszt. W samym środku jest ruszt z otworem. Tam była śruba, śrubę taką mamy tu, ja już ją wykręciłem, no wyszła bez problemów. Jest to śruba spinająca e, dolną podstawę i sam ruszt. Jest to dosyć masywna rzecz. Ona tam waży no chyba ponad kilogram. Zdjąłem ją, wyrzuciłem. Teraz, teraz mamy sam, yy, sam trzpień, samą kwintesencję tego. Odstawiamy na bok odkręconą podstawę. Pod spodem mamy taki żeliwny ruszt. Ten ruszt jest nam do niczego niepotrzebny. Przy pomocy klucza nasadowego siedemnaście z pokrętką i klucza łamanego siedemnastki, łamanej siedemnastki oczkowej zdemontowałem to. No, dla bezpieczeństwa położę to, żeby położę to na gąbce, żeby nam się tu nic nie porysowało. No. Jak widzimy, przez środek jest komin. Ja już to sprawdzałem, jest, całość jest szczelna. Po co nam to jest potrzebne? Robimy z tego rosyjski Kelly Kettle. W zasadzie pierwowzór Kelly Kettle to był właśnie samowar, ale my go uzdatnimy do naszych potrzeb, czyli musimy mu ulżyć maksymalnie. Jako podstawę do paleniska ja później wyjmę ten ruszt, bo on jest nam tu absolutnie niepotrzebny i poszerzymy trochę tą podstawę, żeby komin był jak największy tu. Tu mam zwykły stalowy garnek, który akurat ze stali nierdzewnej, który akurat średnicą pasuje nam tu, do tej podstawy. Umieścimy całość w tym i już mamy, już mamy piękny czajnik. Piękny czajnik na paliwo z zewnątrz. Oczywiście tu będziemy musieli wyciąć mały otwór, prawda? No, mały, o średnicy załóżmy pięć centymetrów, bo musimy jakoś podpalić to, czym będziemy palić, czyli nasze paliwo. W tym wypadku będą to Zwykłe patyczki. Wszystko, co znajdziemy na podorędziu, co znajdziemy w parku, co znajdziemy w lesie, co znajdziemy podczas naszej podróży. Wszystko, co da się spalić. Szyszki, nie szyszki, wszystko tu górą wrzucamy. To jest oczywiście przykryte. Ja się zastanawiam nad tym, czy jest sens yy, przylutowywać to, czy zostawić takie, żeby można było tu odkrywać, wylewać coś. Ja bym to zostawił jednak. Natomiast ten palniczek, o, to no, trzeba było zmienić. Tu trzeba na tym postawić, yy, zmienić, powiększyć te otwory. Tak. Powiększyć te otwory, żeby nie ograniczać przelotu. Lub zrobię coś, nie wiem, może tu po prostu położę, dolutuję jakieś, yy, dolutuję na mosiądz oczywiście, jakiś ruszt. No, musi stać na tym garnek, musi być lizany językiem ognia, prawda, w całości. I te płomienie muszą którędyś się wydostawać. Te otwory, wydaje mi się, do żywego ognia mogą być za małe. Spróbujemy. Spróbujemy. Nie wiem, może będzie można to wykorzystać. O, tą podstawę. Ona jest no, z solidnej blachy mosiężnej. No, jest za mała. Nie wejdzie nam tu na to. No, w każdym bądź razie mamy zachowaną formę samowara, prawda? Jest to ładniejsze z wyglądu, aniżeli taki surowy Kelly Kettle industrialny, który można zapłacić i kupić. Tu za połowę sumy mamy, za połowę Kelly Kettle, nawet jeszcze mniej niż połowę, mamy czajniczek, który jest bardzo ładny. Ten zielony sznurek, przy tym zielony kabel, to jest tylko i wyłącznie po to, gościu, który mi to sprzedał, przyczepił, żeby mu nikt korka nie zasunął. No, wiele ludzi ogląda, zawsze komuś się może przydać. No to jest Polska. Niemiec nie ukradnie, ale Polak tak. Jeszcze nie wiadomo do czego, ale zawsze mu się przyda. No, następną relację zrobię podczas gotowania.